Dziś odpowiemy sobie na pytanie, jak będą wyglądały ultramobilne laptopy z procesorami AMD już w niedalekiej przyszłości. Bo jako jedna z pierwszych osób w Polsce mam przyjemność testować ZenBooka S13 od Asusa, który jest de facto niejako takim preludium do tego, co już niedługo będzie pojawiało się na półkach sklepowych. Więc jeżeli ktoś z Was szuka ultrabooka, oglądajcie dalej, bo dowiecie się, na co możecie liczyć. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmaslo. Będę z Wami szczery, ja mam trochę problem z testowaniem ultrabooków. Chodzi mi o to, że są to sprzęty o bardzo szerokim wachlarzu zastosowań. Takie sprzęty używa się raczej do lekkich zadań, przeglądanie internetu, pracy na dokumentach, przez to czasami ciężko jest wykonać adekwatne testy takie, żeby były oparte o liczbach i tak, żebyśmy mogli trzymać się po prostu faktów. Ja przeprowadziłem sporo testów syntetycznych, wydaje mi się, że już mam na tyle danych, żeby faktycznie o tych faktach móc podyskutować i Wam przedstawić fajną perspektywę, do czego taki sprzęt się nadaje, a do czego nie. Zacznijmy najpierw od specyfikacji. Mamy tutaj procesor AMD Ryzen 7 6800U, który ma 8 rdzeni, 16 wątków, 16 GB pamięci DDR5 o taktowaniu 6400 MHz i nowy układ zintegrowany RX 680M, który bazuje już na architekturze RDNA2. Zacznijmy może właśnie od samego procesora i układu graficznego, z tego powodu, że one będą też znajdowały się w innych laptopach, na które gdzieś pewnie prędzej czy później się natkniecie. Jeżeli chodzi o sam procesor, to bazuje on na architekturze Zen 3+, nieco odświeżonej, która ma kilka dodatków, które mają poprawić jego energooszczędność. Ja na temat architektury Zen 3+ opowiadałem nieco w innych filmach, natomiast są to fajne procesory, które dobrze się skalują, są wydajne wtedy, kiedy trzeba i są energooszczędne wtedy, kiedy trzeba. Co do samych testów syntetycznych, moje archiwa są trochę niekompletne, ponieważ już minęło trochę czasu, odkąd testowałem jakiegoś ultrabooka, ale lecimy z testami. W Cinebench R23 sprzęt ten uzyskuje około 9600 punktów, co jak na ultramobilny procesor jest dobrym wynikiem. Dla perspektywy MacBook Air z M1 osiąga okolice 7400. V-Ray 5 też pokazuje pazur z wynikiem na poziomie niemal 7000, no i jest w stanie przegonić niektóre procesory wysokonapięciowe. Benchmark X265 kończymy z wynikiem 89 sekund. Natomiast mocną stroną takiego procesora nie będzie Premiere Pro, w którym ten procek i Integra uzyskują bardzo niski wynik na poziomie 252 punktów. Analogicznie zresztą wygląda sytuacja w DaVinci Resolve, gdzie render 14-minutowego filmu był bardzo długi i trwał ponad 18 minut.
Na pocieszenie Photoshop śmiga całkiem miło, dorównując innym laptopom, które mają wysoko napięciowy procesor, więc jak na to całkiem niezły wynik jak na takiego maluszka. Natomiast nieco ciekawiej robi się wówczas, gdy wgryziemy się faktycznie w profile zasilania poboru mocy tego procesora, ponieważ ten akurat laptop ma trzy tryby wydajności: Performance, Balanced i Silent. Ja akurat tutaj skupię się na Performance i Balanced. Dwa te tryby wydajności startują podobnie z 30 W. Natomiast Balanced dużo szybciej zrzuca taktowania i moc do okolic 15 W. Natomiast Performance dzielnie trzyma 25 W i utrzymuje zegary na poziomie 2900 MHz, gdzie Balance ma zwykle 2200. Temperaturowo jak na Ultrabooka też jest nieźle. Nie dobijamy do 90 stopni i w trybie Performance utrzymujemy poziom 80 stopni, a na Balanced 74. Różnicę usłyszymy też w hałasie. 46 dB kontra 42. Przypomnę tutaj, że 3 dB różnicy dla człowieka to prawie dwa razy większy odczuwalny hałas. Więc utrzymanie mocy i temperatur jak na ultrabooka, który <laughs> ma mniej niż 2 cm grubości, robi wrażenie. Faktycznie. Cieszy to, że procesor nie trotluje, że trzyma faktycznie te 25 W nawet pod długotrwałym obciążeniem. Dobra rzecz. Mamy tutaj także nowy zintegrowany układ graficzny, który bazuje już na architekturze RDNA2. Jest to RX 680M. I szczerze mówiąc, jak na Integrę i na to, co jesteśmy w stanie zrobić na niej, to też budzi to podziw. W 3D Marku TimeSpy możemy liczyć na wynik na poziomie 2500 punktów i szczerze mówiąc, do takiego lekkiego grania między pracą to się nawet sprawdza. Prostsze tytuły faktycznie dobrze śmigają na 1080p i z pewnością da się je uruchomić. Poszedłem nawet o krok dalej i na 1080p odpaliłem gry wysokobudżetowe i ku mojemu zaskoczeniu RX 680M radzi sobie dobrze w Forzie czy Doomie, uzyskując okolice 50 FPS-ów. Nawet w tytułach takich jak Cyberpunk klatkaż może nam nieco uratować FSR. Nie zrozumcie mnie źle, to absolutnie nie jest sprzęt dedykowany do gier. Natomiast trzeba tutaj oddać to, że jest to imponujące, że na zintegrowanym układzie jesteśmy w stanie uruchomić nawet nowe, wysokobudżetowe gry i działają one powyżej 30 klatek. Musimy mierzyć siły na zamiary i jak na to, to ta Integra moim zdaniem dowozi. Sama jakość wykonania tego konkretnego ZenBooka jest spoko. Jest to laptop minimalistyczny, bardzo cienki, poniżej 2 cm, No i wykonany jest ze stopu magnezu i waży zaledwie około 1 kg. Jeżeli chodzi o porty, to po lewej stronie znajdziemy USB-C, po prawej dwa kolejne złącza USB-C i combo jacka. Fajne jest to, że wszystkimi portami USB laptopa można ładować, natomiast osobiście brakuje mi tutaj chociaż jednego pełnowymiarowego złącza USB typu A. Z tego co się orientuję, poprzedni ZenBook to miał i szkoda, że tutaj tego nie ma. Dla mnie było to uciążliwe. Ekran ma 13 cali, jest to matryca błyszcząca OLED o wysokiej rozdzielczości 2880 na 1800 i proporcjach 16:10. Jako bonus jest to ekran dotykowy. Z racji tego, że mamy tutaj OLEDa, to pokrycie barwowe jest naprawdę fantastyczne. Bez problemu nada się do prac graficznych, czy konsumpcja multimediów też będzie wyborna na tym sprzęcie. Natomiast trzeba mieć świadomość wad i ryzyka, które wiąże się z matrycami OLED, które niestety, czy nam się to podoba, czy nie, mają tendencję do wypalania się. Na całe szczęście, z tego co widziałem tutaj w oprogramowaniu Asusa, są dodatkowe feature'y, które mają właśnie przeciwdziałać temu wypalaniu. Na przykład jeżeli mamy stałe elementy, to one delikatnie będą się przesuwać, także dla nas to nie będzie zauważalne, a jednak poprawić ma długotrwałość matrycy. Kamera wideo znajduje się nad ekranem, ma wsparcie Windows Hello. Jeżeli chodzi o głośniki, są one umieszczone tutaj na dole, grają tak sobie, głos ludzki słychać dobrze, to jest akurat zaleta, natomiast brakuje tutaj w ogóle niskich tonów i bardzo słychać to zwłaszcza na muzyce. Klawiatura ma 3 stopnie podświetlenia, układ jest dobry, klawisze są rozsądnie od siebie oddalone, natomiast sam skok i klik tych klawiszy jest dość słabo wyczuwalny. W przycisku do zasilania zatopiony jest czytnik linii papilarnych, który działa bardzo dobrze i szybko. Touchpad jest spory, nie miałem z nich żadnych problemów i jak dla mnie działa bardzo dobrze i przyjemnie mi się z niego korzystało. Dodatkowo mamy taki bajer, że możemy go zmienić sobie w klawiaturę numeryczną. No tak, ale jeżeli patrzymy sobie na takie laptopy ultramobilne, no to tutaj dużym priorytetem jest czas pracy na baterii. I jak to wygląda w tym ZenBooku? Ja zrobiłem tutaj kilka cykli pracy na baterii, tak żeby mieć powiedzmy jakąś perspektywę przy takim przeglądaniu internetu, pracu na dokumentach, jakiś YouTube, Netflix, tego typu normalne, lekkie zadania. Ten laptop był w stanie wytrzymać okolice 10-11 godzin przy takim moim użytkowaniu. I to jest czas naprawdę fajny jak na ultrabooka, dość standardowy. Przypuszczam, że gdyby tutaj Asus pokusił się o matrycę o nieco mniejszej rozdzielczości, jak na przykład Full HD, to może bylibyśmy w stanie wycisnąć jeszcze więcej z baterii. No i pogadajmy jeszcze o problemach, które niestety występują. Dwa razy na tym laptopie dostałem blue screena, niestety. I powiem Wam tak, testowałem 3 laptopy z Ryzenami 6000. Wszystkie 3 były od Asusa.
I na wszystkich tych trzech laptopach taki problem zdarzył mi się co najmniej raz, właśnie gdy działałem sobie na baterii. Nie wiem, kto tutaj nawala, czy AMD ze swoimi driverami, czy Asus z jakąś konfiguracją, czy po prostu Windows świruje, ale daje mi to podstawę, żeby sądzić, że jest to jakiś problem, który dotyczy albo hardware'u, albo producenta, albo softu i występuje w tych trzech konfiguracjach. Też na początku testowania tego laptopa miałem troszeczkę problemy z wydajnością, to znaczy miałem bardzo rozbieżne wyniki w różnicy powiedzmy 20% między sobą, więc naprawdę spory rozjazd. Po czasie się to uspokoiło, więc to nie był jakiś wielki problem. No i ostatnią kwestią jest też to, że o ile same temperatury procesora, tak, pod długotrwałym obciążeniem mają powiedzmy 80 stopni, to laptop dość mocno nagrzewa się tutaj, zwłaszcza przy tym wywiewie. Nie jest to dla mnie jakieś super zaskoczenie, w końcu to jest mały sprzęt raczej do lekkich zadań, nie do długotrwałego katowania, ale stwierdziłem, że o tym wspomnę. Więc tak, AMD dowaliło do pieca i tego typu sprzęty będą, myślę, godną konkurencją do sprzętów opartych o platformę np. Intel Evo. Jestem ciekawy, jaka będzie odpowiedź niebieskich, bo z tego co wiem też szykują się ultramobilne procesory 12 generacji, także subskrybujcie, żeby nie przegapić, bo na pewno będę je sprawdzał. Natomiast konkurencja nie śpi i w perspektywie na przykład z MacBooka z M1, który ma może troszeczkę niższą wydajność, tam na poziomie 7400 w Cinebenchu, ten 9600, natomiast MacBook trzyma dłużej na baterii, tak? Więc tam ten pobór mocy w MacBookach troszeczkę inaczej wygląda i do tego tamten procesor jest chłodzony pasywnie. Więc to, co mamy tutaj, idzie w dobrym kierunku i ciekawy jestem, na co będziemy mogli liczyć w przyszłości. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.